Ven Señor Jesús, Maranatha.
Dzisiaj wspomnienie świętych aniołów stróżów. Warto by każdy z nas sobie dzisiaj uświadomił to, że ma takiego anioła stróża. Docenił y, troskę takiego anioła stróża. Docenił jego obecność, jego miłość, to, że również y, w naszej intencji y, wpatruje się ten anioł w, w Boże oblicze i że mu zależy na nas. Przy tej okazji otrzymujemy pewne bardzo ważne ostrzeżenie w, w Ewangelii od samego Jezusa, byśmy nie gardzili tymi małymi. Jako argument Jezus podaje, że ich aniołowie się wpatrują w oblicze Boże, że ich aniołowie się o nich troszczą, oni o, o tych maluczkich walczą, oni się o nich biją, nie wolno nad nimi gardzić. Oczywiście, kto to są ci maluczcy? To wydaje się jasne, że tu nie chodzi o dzieci. Chodzi o tych, których wiara jest jeszcze słaba, których my często może oceniamy jako niewierzących, może czasami mówimy o nich, że to jest poganie. To, jest, to są osoby, którzy na tej drodze wiary jakby dopiero są dziećmi, dopiero raczkują. Oczywiście można nimi pogardzać, to jest bardzo łatwe. Natomiast pytanie, co my zrobi-, co my potrafimy zrobić, co możemy zrobić, by ich wiara urosła, by ich wiara dojrzała. Dlaczego jakby traktujemy ich często z pogardą? Właśnie tych, których wiara jest jeszcze może na tym poziomie takim bardzo dziecięcym, traktujemy ich często z pogardą, oceniamy i osądzamy, zamiast pomóc im dojrzewać w tej wierze. Warto się od aniołów stróżów uczyć, tej troski o człowieka. Zadaj sobie pytanie, czy, czy czasem nie zdarza ci się jakby gdzieś w sercu osądzić, ocenić, ocenić jako kogoś gorszego, osobę, która, która w tej wierze jest jeszcze, jeszcze gdzieś na początkowym etapie, może dopiero odkrywa Jezusa, albo może jeszcze w ogóle nie, nie, nie odkryła, nie zbudowała swojej osobistej wiary. Spróbujmy zrobić dzisiaj wszystko, by, by od tych aniołów się uczyć. Nie gardźmy tymi ludźmi, ale zastanawiajmy się, tak jak aniołowie stróżowie, co mogę zrobić ja, jakby współpracując z aniołami stróżami, co mogę zrobić ja, by ta, ta jego wiara y, y, urosła, dojrzała, by była mocniejsza. Jakie ja mogę dać świadectwo, jak ja się mogę wobec tego człowieka zachować, by on, patrząc również na moją wiarę, jakby mógł urosnąć w tej wierze, osobistej wierze. Spróbujmy od tych aniołów dzisiaj się uczyć. Dziękujmy im za troskę o nas, a też spróbujmy się od nich uczyć. Tak byśmy tych, których wiara jest jeszcze słaba, nie, nie wiem, nie dobijali, nie, nie oceniali, nie osądzali, byśmy nimi nie gardzili, ale byśmy robili wszystko, by pomóc im w dojrzewaniu we wierze.
Ergo Kyrie Maranatha. Veni Domine Domine Iesu. Maranatha. Veni Domine.